Siemano, z tej strony X, jest kolejny odcinek z Roblox Refinery Caves i w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować naszą przygodę. I na początku muszę wam powiedzieć, że nie straciłem tego auta, ono mi się tutaj po prostu pojawiło tak po dziesięciu minutach od skończenia nagrywania, ale to nie wszystko. Znalazłem też taki kilof, dokładnie ten, co straciłem wcześniej. Nie mam pojęcia jakim cudem, ale on gdzieś tutaj się pojawił, już nawet dokładnie nie pamiętam gdzie. Po prostu sobie tak oleżał. I no, jak widać, troszkę jeszcze wykopałem tutaj klocków, bo stwierdziłem, że jak mi się nudzi, to mogę troszkę tego wykopać, ale tak więcej nic nie robiłem. Więc na początku byśmy sobie to auto położyli. Jej, tym razem no nie znikło. I musimy sprzedać wszystko, więc oj, chyba muszę timelapsa zrobić z tego, bo trochę mi to zajmie, bo to na trzy kursy chyba pójdzie, nawet cztery. Tak więc ja zrobię timelapsa i widzimy się za chwilkę. Dobra, tak więc sprzedaliśmy wszystko i teraz zobaczycie, ile mam siana z tego. Uwaga, uwaga, tysiąc sześćset. Tak więc teraz chciałbym kupić sobie tą, o Jezu, jak wysoko skoczyłem, tą maszynę, bo ona jest w stanie przerobić złoto, z tego co wiem. A złoto będę chciał teraz zdobyć, ponieważ złoto jest jeszcze droższe od tych wszystkich klocków, które ja zdobyłem w tym momencie. Więc idziemy sobie to położyć i dokładnie nie wiem, gdzie jest złoto, gdzie mogę je znaleźć, gdzie szukać go, ale zaraz się poszuka. O Jezu, co ja robię? Eee, chciałem to położyć tak obok. Dobra, idealnie. Tak więc teraz ja, tak mi się wydaje, że to jest tam, gdzie, gdzie byłem z, z tym, tam gdzie, nie wiem, czy ja byłem tam na odcinku nawet, tam gdzie się auta kupuje różne, to tam da się skręcić w lewo. I to chyba jest tutaj. Tylko, no ja nie znam jeszcze tej mapy. Kiedyś się, kiedyś będę w stanie tak samo jeździć gdzie chcę, jak w Lumber Tycoonie, ale to jeszcze nie teraz. Tak więc tutaj jeszcze nie. Bo jakie to są wysokie ściany. Dobra, teraz tutaj mogę skręcić w prawo. Tutaj jest, nie mam pojęcia co. O, jest mapa. Marmur. Nie wiem, czy marmur jest drogi, ale my chcemy iść tutaj do złota. Czyli tu jest złoto? Czekajcie, chyba właśnie tutaj jest złoto, tylko chcę jeszcze się dowiedzieć. Przecież... A nie, tutaj jest, dobra, czyli dobrze myślałem. I teraz mamy tutaj złoto. Zobaczymy, czy sobie dużo go wykopię, bo jakbym go wykopał dużo, to było bardzo fajnie.
Bo złoto jest jednym z droższych, bo tam pisaliście w komentarzach, że złoto jest drogie, jeśli chodzi o, o takie moje słabe kilofy. I też sobie posprawdzałem, to faktycznie jest dość drogi, jeśli chodzi o ten kilof. Musiałbym sobie już kupić ten lepszy, nie pamiętam totalnie ile on kosztuje, tam jest sześćset może, żeby kopać jakieś lepsze, ale nie potrzebuję chyba. Tam kolejne złoto jest, ale widzę, że tutaj tego jest więcej. A to co to jest? Srebro? Ha. Tylko auto moje zjeżdża, tak bokiem się ustawić. Dobra, jest dobrze. Czyli będziemy kopać sobie... E, jeszcze bym sobie to wykopał, ale obstawiam, że to jest mniejszej wartości niż złoto, więc raczej się nie opłaca. Tak więc no, mimo wszystko wolę złoto kopać, złoto fajniejsze. Przynajmniej się wydaje fajniejsze. I no, i wykopię tego tak, żeby miał pieniążków. I na co teraz zbieramy? Zbieramy na... Już nie pamiętam, na co chciałem zbierać. Chyba na kilof zbieramy. Zbieramy na kilof, potem pewnie lepszą maszynę jeszcze sobie kupimy. A, jeszcze chciałbym w tym odcinku kupić taką maszynę, ona chyba tam trzysta pięćdziesiąt albo pięćset pięćdziesiąt kosztuje. Taka, co ściska przerobione klocki w płytki, czy coś takiego. Nie wiem dokładnie, jak się nazywa nawet. E, ale tak, chciałem to kupić, bo chcę zobaczyć, czy to coś daje. Szczerze mówiąc, wątpię, że to będzie dawało większe ceny tym płytkom, znaczy tym klockom, ale te płytki mi się wydaje, że będą po prostu mniejsze, przez co będzie można ich więcej zmieścić do auta. A jak widać, no tutaj bym potrzebował większe auto, żeby wszystko za jednym zamachem sprzedać, bo sprzedawałem to chyba na pięć sześć kursów, nie na cztery, tak jak myślałem. Więc, więc przydałoby się też auto w sumie lepsze kupić. Możemy jeszcze po drodze powrotnej zobaczyć, jakie są, za jaką cenę, bo przydałoby się coś kupić, a jak na razie mamy takie słabe za sto dwadzieścia. I czy ja właśnie straciłem klocka? Nie, tutaj jest, dobra. Już go wyciągam. Oj, oj. O, udało się, dobra. Teraz tak, pytanie, czy tu gdzieś jeszcze jest złoto. Jest z tyłu. Dobra, to kopię to, co tutaj jest, ile się zmieści do mojego auta i wrócę do was, jak już będę miał całe auto zapełnione. Oj, oj, tutaj chyba jeden klocek mi wyparował. Dobra, jeszcze to spakuję do środka i myślę, że to już będzie chyba wszystko. Ewentualnie może coś tam się jeszcze zmieści, ale wątpię, bo już mam dość sporo tego. A myślę, że i tak to będzie wystarczająco Na jakieś tam wydatki najmniejsze, bo za dużo i tak nie dostanę, żeby sobie kupić jakieś giga drogie rzeczy. Jeszcze myślę, że tak z trzy klocki mogę wykopać albo dwa. O, dwa są idealnie właśnie na tym. No, trzy są, to mogę trzy wykopać, ale no jeden taki na krawędzi jak był, to jak widać, to zniknął mi. W sensie on tam gdzieś pewnie za ścianą się zrespił. Ale mimo wszystko i tak fajnie, bo spodziewałem się tego, że jak jest klocek taki jak ten, to że one będą po prostu wypadać pod mapę, a okazuje się, że one po prostu robią sobie taki myk, że one sobie tak górą lecą. Dobra, to rzucę. W ogóle fajnie, że da się rzucać. Bo nie trzeba tego tak nosić po kolei, tylko można sobie spokojnie tym rzucać. Dobra. Oj, nie wiem, czy to nie za dużo. Chociaż jak ten się zmieści, dobra, zmieścił się. Czyli nie ma tragedii. Tutaj mam jedno srebro, które znając życie będzie tanie. W ogóle jeszcze zaraz się okaże, że to nawet nie jest złoto. Ja tak naprawdę zbierałem jakiś, jakiś inny syf, który jest za pięć dolarów, czy coś takiego. E, ale raczej wątpię. Tutaj nie, to jest chyba marmur? Nie mam pojęcia. Przed chwilą sprawdzałem, już nie pamiętam. Ale jak to jest marmur, to, to nie wiem. Chyba on jest na poziomie wyżej? Albo coś takiego. Dobra. Sprawdzimy, jakie są auta. Są jakieś w ogóle gigaciężarówki. To nie wszystkie są drogie. To kosztuje siedem tysięcy. U, u, to jest fajne. Czym się różnią? Yy, tym, że ten ma dwa miejsca. A ja chyba bym wolał takie miejsce. Chociaż nie, w sumie to jest fajniejsze. Dobra, to kosztuje sto pięćdziesiąt więcej. Przyczepka sześćset pięćdziesiąt, większa osiemset pięćdziesiąt, jeszcze większa cztery tysiące pięćset. Hmm. Sympatycznie. To są, to są te zwykłe auta, tylko to jest jakaś lepsza wersja. Takie coś, co bym bardzo chciał. O Jezu. Szkoda, że w Lumber Tycoonie tego nie ma. To osiem tysięcy kosztuje yy, i jeszcze takie za siedem. A to ile kosztowało? siedem też. Ale są chyba te same. Tylko to jest jakaś wersja z większą ilością siedzeń. No to ja bym wziął tą z większą ilością siedzeń. Chociaż tu są trzy, tu są trzy. A, jednak wziąłbym tą. <laughs> Bo tu jednak mi się wydaje, że miejsce się głównie liczy. A to miejsce, jakaś ławeczka z tyłu, to, to chyba jest w ogóle nieprzydatne. Ale łobek, szybko jechałem. Ale no, tak więc myślę, że i tak sobie kiedyś kupimy takie lepsze autka. A jak na razie musimy udać się do głównej jakby, nie wiem jak to się nawet nazywa, do głównej siedziby wszystkich graczy, którzy grają. Mimo to, że jestem teraz na prywatnym serwerze, są za darmo, to chyba trzeba wziąć, nie? E, ale tak, jedziemy tam odłożyć to, przerobić to, kupić to od płytek I spłytkować coś. Zobaczyć, jak to działa, bo to jest dość ciekawe. Kot. <laughs> Dobra, o jest, jest jakaś górka. Boję się tych górek, że wlecę w nie, moje auto wystrzeli w kosmos i, i będzie trzeba zbierać wszystko. Tak jak w poprzednim odcinku z Lumber Tycoon dwa. Ajaj. Nie mogę tak mówić, bo zawsze jak tak mówię, to potem dzieją się złe rzeczy. A my nie chcemy, żeby złe rzeczy się działy. W ogóle takie lampy też można kupić, ale <laughs> nam się nie przydadzą, bo mamy taką małą działkę. Dobra. W ogóle nie wiem, czy ja zmieszczę tego, tego płytkarkę, tą płytkarkę, nie wiem jak się nazywa. Dobra, zmieści się, dobra, idealnie. I teraz trzeba po prostu wszystko tutaj wcisnąć i zobaczymy, czy ta maszyna od płytek zadziała. I sobie byśmy jeszcze porównali, czy jakbyśmy wzięli dwa praktycznie takie same rozmiary złota, czy ta spłytkowana będzie droższa, czy taka sama. Czy w ogóle da się złoto płytkować? Czemu ja to nazywam płytkowaniem? To się jakoś inaczej pewnie nazywa. No ale dla mnie to jest płytkowanie, to będziemy płytkować złoto i inne różne rzeczy. Dobra, jeszcze dwa klocki. Ojojoj. W ogóle to strasznie duże wejście ma w porównaniu do tego poprzedniego. Dzięki temu mogę praktycznie wszystko wkładać. Złoto. Ale zatkało się. Halo. O. Cały czas utyka. Dobra, to teraz idziemy po płytkarkę. Mam nadzieję, że nie kosztuje ona dużo. Z tego co pamiętam, trzysta pięćdziesiąt chyba. Więc, <clears throat> więc powinniśmy mieć pieniążki na to. Gorzej jak się okaże, że tam trzysta pięćdziesiąt tysięcy pisało, a ja po prostu nie widziałem. To jest kompaktor. No, trzysta pięćdziesiąt. Ciekawe jak to działa. Jakiś guzik. Tak, chcę to kupić. Yo, thanks. Dobra, dziękuję również i idziemy mój kompaktor załadować na działkę. Tylko pytanie gdzie? Tutaj auto stoi. Ajajaj. Którą stroną to będzie wychodziło? Co ja na razie to odłożę. I te klocki bym chciał. Żeby nic mi tutaj nie znikło, bo nie chciałbym nic stracić znowu. Yy, o Jezu, tutaj to jest. Dobra, i którą stroną to wychodzi? Zgaduję, że tak. Czyli one będą wychodzić tędy. I wrzucamy tutaj, dobra. Ja bym wziął dwa takie same klocki, te wyglądają jak bardzo podobne. No, ja bym chciał znaleźć takie jak najbardziej podobne do siebie klocki, bo to był bardzo fajny test. O! To są dwa identyczne klocki. Więc jednego sobie tutaj położymy, a drugiego sobie położymy tutaj. I zobaczymy, czy kompaktowanie zadziała.
Płytka. Mamy płytkę. A mogę ją jeszcze raz tutaj umieścić? Niestety nic to nie daje, dobra. Czyli płytka jest płytką. Czyli tak, to ma sens, bo będziemy mogli sobie tak układać tak o. Dzięki temu nie będzie przerw żadnych w, w jakby, wiecie o co chodzi. Więcej zmieścimy do środka po prostu. A teraz pójdziemy szybko sprawdzić, czy różnią się ceną. Ale to jak mówiłem, wątpię, bo... No bo czym one się różnią? One się różnią po prostu kształtem. W ogóle klocka jakiegoś tu zostawiłem, jak sprzedawałem. Ale przynajmniej dużo pieniążków dostałem za to. Czy sprzedamy szybko to? dziesięć. Za dziesiąt taka sprzedajemy takie coś. Dobra. Na początku zwykłe. czterdzieści cztery. Wow, dużo. czterdzieści cztery i za to dostajemy trzydzieści siedem. Dobra, zgaduję, że po prostu one nie były takie same. I tak to wygląda. Czyli płytek się nie opłaca robić. No chyba, że mamy tego dużo, tak jak ja miałem wtedy. To po prostu wkładamy. A zobaczę jeszcze, czy mogę dwie wsadzić do środka, czy one się zmieszczą w jedną płytkę. To też mnie ciekawi. To chyba mi za duże. Zaryzykuję. Włożę dwie. Czy widzą dwie płytki, czy jedna? <gasps> Jedna, ale fajne. Czyli możemy płytkować. Pytanie, ile możemy tych płytek zmieścić w jedną płytkę. W sensie, ile klocków możemy po prostu tak... Ho, nie mogę teraz nic z tym robić. A to po prostu tego więcej tutaj włożę. Dobra, tego już nie zmieszczę. Zobaczymy, jaki duży klocek wyjdzie. O, ale duży. Dobra. Hop. Tu już zaraz chyba będzie limit. Dobra, jak ich nie mogę ruszać, znaczy, że one są zaliczone do tego. Czyli jestem w stanie chyba wszystkie złota w jedną płytkę zrobić. Dobra, zobaczymy. Gorzej jak sprzedam to za dwadzieścia i się okaże, że to w ogóle sensu nie ma. Dobra, jest, zmieściło się. O Jezu. Uwaga, ale płytka, ty. Ej, pomocy. A, dobra, one się robią jako kilka płytek. Ej, fajne w sumie. Bo te płytki będą w takim razie idealnego rozmiaru, zgaduję, że... No nie, nie będą idealnego rozmiaru, ale i tak chyba lepiej się mieszczą. I jeszcze tylko to srebro. <clears throat> Dobra. Idziemy sprzedać, zobaczymy, ile dostajemy. Mamy w ogóle dziewięć dziewięć siedem. Ajajaj. Policyjny numer. Dobra, <laughs> idziemy sprzedać to. I zobaczymy, ile dostaniemy za moje złoto. Mam nadzieję, że dużo, bo, bo nie chcę stracić na tym, na tym płytkowaniu płytek. Dobra.
Trzy płytki i kawałek srebra. sześćset. Ej, to jest bardzo fajne. Czyli mamy tyle, ile po sprzedaniu wszystkiego. Plus przerabiarka jedna i... Dobra, to jest do przerabiania szkła. Tego na razie nie potrzebuję. To mnie zastanawia. Mm. Kurczę. Wow. To jest jeszcze lepsza ciężarówka. Wiecie co? pięćdziesiąt. Dobra, wiecie co? Ja bym to kupił. Ja bym to kupił. Wiem, że bardzo mało pieniędzy mam, ale chciałbym zobaczyć, jak to działa. Tak, chciałbym kupić. Co kupię od razu dwie. Mam nadzieję. Tak, dobra. I musimy to zapakować na auto, które jest... Gdzie tam jest? Już zapomniałem, gdzie auto zostawiłem. Jezu, czy ja trafiłem idealnie do... Nie, już myślałem, że trafiłem idealnie do mojej przyczepy. Jakiej przyczepy? Yy, do mojej paki. Ale niestety nie udało się, a to było fajne. Zobaczymy, jak to działa, ale chyba w kolejnym odcinku, bo już ten trwa dość długo. A chciałbym jeszcze dzisiaj pójść spać, bo nagrywam to wieczorem. I chcę film wrzucić jutro. Czyli jak wy to pewnie oglądacie, to jest piętnasta, dwudziesty czwarty. Dobra. Ja, ja. Czemu to jest wszystko takie duże? A co jakby tak to zamontować gdzieś na tym? Czy to musi być wysoko zamontowane? To chyba musi być na jakiejś wysokości zamontowane, obawiam się. Dobra, myślę, że możemy w taki sposób oszczędzać miejsce, bo jakbyśmy sobie tak poukładali wszystko, tak o, o Jezu, nie tak. Tak o, że tu jest takie jedno, tam jest <laughs> jedno niżej, to moglibyśmy sobie to przesunąć tutaj. O nie, to potrzebuje prąd. Dobra, tak więc jutro może nagram film, ale wy go zobaczycie, o Jezu, wy go zobaczycie nie wiem kiedy, bo mam plany na kolejne filmy, ale zobaczycie go na pewno kiedyś, jak będziemy bawić się, bawić się tym czymś, bo to wygląda fajnie, ale dowiemy się w kolejnym odcinku, a w tym to było już na tyle. Pozdrawiam wszystkich wspierających, widzimy się w kolejnym, siemano.